Pochwalony Jezus Chrystus, serdecznie Was witam. Kolejny dzień naszego życia. Skoro słuchacie Zoomu, to znaczy, że Duch Święty może na nas dzisiaj spocząć na nowo. Żyjemy i chcemy żyć w Chrystusie. Duchu Święty, przyjdź, wzmocnij każdego z nas. Dzisiaj mamy historię z Zacheuszem w Ewangelii. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do Zacheusza: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dzisiaj muszę zatrzymać się w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Jezus znowu zgorszył ludzi, o jak brzydko zrobił, że zgorszył tych wszystkich, którzy widzieli, że do Zacheusza poszedł, do tego grzesznika, który podatki zbierał w sposób nieuczciwy. Pan Jezus przychodzi do domu człowieka słabego, przychodzi do domu tego, który upadł, który nie może otrzymać rozgrzeszenia, który nie chce pójść do spowiedzi. Pan Jezus przychodzi i chce przez to, że spotka się z taką osobą, chce przemienić jej serce, chce przemienić jej życie. Czasem to się dokonuje w długim procesie, ale Jezus przychodzi, nie gardzi takim domem, nie gardzi takim człowiekiem. Po prostu chce być razem. Spróbujmy sobie dzisiaj na to spojrzeć w taki sposób, że Jezus tak do grzesznika idzie w gościnę. I tu nie chodzi o grzesznika, którym jesteś ty i ja, bo ja jestem grzesznikiem. Jezus też przychodzi do mnie. Przychodzi do swojego serca, bo jestem Jego własnością i pozostaje grzesznikiem. Ale Jezus też chce przyjść i przychodzi do takich domów, w których jest grzech jawny i nie ma postanowienia poprawy i nic się nie zmienia, bo Jezus do niego najpierw przyszedł, a to dopiero zaowocowało, to spotkanie zaowocowało, że się wszystko zmieniło w jego życiu. Przyszedł, zanim w ogóle Zacheusz pomyślał, że coś się może zmienić. Taki jest Jezus, właśnie, On taki jest. Próbujmy Go zrozumieć. To jest bardzo trudne zrozumieć taki rodzaj miłosierdzia, takie patrzenie Jezusa. My sobie myślimy inaczej. Niech się poprawi, a potem dopiero Jezus niech przyjdzie. Nie. Droga Jezusa jest taka. On idzie pierwszy, bo On jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Uczmy się Jezusa. I błogosławieństwo, którego Pan teraz udzielę, jest po to, żeby wchodzić bardziej w serce Jezusa, żeby bardziej Go próbować zrozumieć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie cudowny dzień. Niech się Boża miłość wylewa na nas też z tej historii, abyśmy pragnęli bardziej być jak Jezus. Zachęcam, żebyśmy teraz prosili z mocnymi w duchu razem. Przybądź Duchu Święty. Niech to wołanie będzie o moc Bożą na cały dzień. Ten teledysk, który tutaj mamy. Przybądź Duchu Święty. Unieś mnie, daj mi swoją łaskę, daj mi swoją moc, bym rozumiał Twoje zamiary i wypełniał Twoją wolę. Do zobaczenia, do jutra.